Czyli ten drugi etap będzie trwał, aż umrzesz. Większość szkół niestety trzyma cię na poziomie wiecznego średniego zaawansowania. I napieprzasz w tej pierwszej fazie nauki języka, żeby jak najszybciej przeskoczyć to, co jest męczące, nudne.
Nazywam się Mateusz Stasica, mówię o niszowej wiedzy językowej, językach w rozrywce, edukacji i biznesie. A przed Tobą kolejny epizod podcastu z języczkiem czy bez? Dobra, dobra, dobra. Zaczynamy.
Siemka, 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 siemka. Fazy i etapy nauki języka. 109 epizod. Nie tak dawno temu mówiłem o planowaniu. Planowanie jest cholernie ważne w nauce języka. I każdy musi mieć swój indywidualny plan, ale są pewne schematy w nauce, które istnieją, schematy tego, jak my nabywamy tych kompetencji językowych i nie ma tylko i wyłącznie jednego schematu, a także te schematy warto znać, warto je wziąć pod uwagę, chociażby właśnie podczas planowania tej naszej nauki. Więc dzisiaj będzie o tym standardowym pomiarze języka, który wszyscy kojarzymy, ale tobie jest akurat bardzo mało pomocny według mnie. Z drugiej strony no jest on najczęściej używany i jest to jakaś tam próba zaszufladkowania, więc po prostu jest i będzie. Później pokażę Ci tą właśnie inną perspektywę i przejdę do szczegółów tego pierwszego etapu, który ja wyszczególnię, a później przejdziemy do drugiego etapu. I na sam koniec wyjaśnię Ci, jakie warto wysnuć z tego wnioski. Lećmy. Jakie etapy nauka języka obcego aktualnie przedstawia, co dostrzegamy? No dostrzegamy przede wszystkim te wszechobecne poziomy A1, B1, C1, C2, C1.1 i tak dalej, i tak dalej. I to jest ok. To jest ok, bo jest to potrzebne, żeby w jakiś tam ogólny, bardzo ogólny sposób zaszufladkować pewne zdolności językowe, bo język jest tak dużym projektem, tak wielką, złożoną zdolnością, że nie jest po prostu możliwym stwierdzenie umiem język albo nie umiem języka. Umiem na jakimś tam poziomie, ale to i tak jest właśnie bardzo ogólne, ponieważ tych kompetencji językowych jest bardzo dużo, jest słuchanie, pisanie, czytanie i mówienie. Mamy też przecież różne konteksty, różne sytuacje, w których wykonujemy te czynności, stąd określenie taką cyferką, literką po prostu znajomości języka u kogoś, no jest nierealne, to jest bardzo ogólne. I inny problem jest taki, że to jest ocena ciebie z zewnątrz. Czyli ty zostajesz w jakiś tam sposób oceniony przez pryzmat jakiegoś tam egzaminu, jakiś tam ram, jakichś kluczy. Widzi mi się kogoś, kto ciebie ocenia. I to jest bardzo ważne, że to jest ocena z zewnątrz. I właśnie z tego powodu, że to jest jakaś tam ocena z zewnątrz, jakiegoś egzaminu, kiedyś tam zdanego, przez kogoś tam sprawdzanego, to i tak każdy pracodawca, na przykład na rynku pracy, później, gdy już sobie pozdobywasz te wszystkie certyfikaty, i tak będzie chciał sam się upewnić, czy ty znasz język. Więc mimo certyfikatów i tak sprawdzane są kompetencje językowe. Więc te certyfikaty tak realnie naprawdę bardzo mało dają. Najbardziej są potrzebne w wzbijaniu się na kolejne szczeble w wielkiej machinie edukacyjnej. I tak na dobrą sprawę edukacja wytworzyła taki trend, że potrzebujesz certyfikatów. Do czego potrzebujesz? No najbardziej dalej do tej edukacji, do tego całego równoległego świata, który oni sobie wytworzyli, który został stworzony w edukacji. No właśnie, więc czy da się łatwiej i czy da się lepiej? Ja uważam, że potrzebna jest też Twoja ocena, czyli opis ciebie, opis taki z wewnątrz. To, jak ty patrzysz na język i to, co ty umiesz, to, co ty możesz z nim robić. Czyli mamy zestawienie tej oceny zewnętrznej i wewnętrznej. I teraz jak to sobie podzielić? Może zanim przejdę do tego, jak sobie to podzielić, to Zauważ, że są osoby, które mogą być na przykład na bardzo wysokim poziomie według tych egzaminów szkolnych, ale sobie słabo radzą. Ja na przykład tak miałem, bo miałem bardzo dobre oceny, jakieś tam dobre egzaminy i tak dalej, ale w rzeczywistości radziłem sobie słabo. Są osoby, które nie mają egzaminów, mają słabe możliwości językowe, a jednak wykorzystują je idealnie, aby realizować jakieś tam cele w życiu. I teraz okej, tutaj te osoby niby są na niższym poziomie językowym, ale realizują go lepiej, to znaczy lepiej realizują te cele przy użyciu narzędzia, jakim jest język. I to daje do myślenia, to mi dało do myślenia, żeby troszeczkę inaczej patrzeć, inaczej postrzegać język. No właśnie, więc osoby o słabym zasobie słów czy struktur gramatycznych mogą komunikować czasami z większą łatwością niż te osoby mega wyćwiczone w tych realiach egzaminacyjnych i edukacyjnych. Więc bardzo ważne będzie to, jak bardzo ty się czujesz na siłach w języku i w ocenie tego. Dlatego podziel sobie język na dwa etapy. Etap nudny to jest pierwszy etap. Ja wiem, że to dziwnie i śmiesznie brzmi, ale zaraz <laughs> zrozumiesz, że to aż nie jest aż takie trywialne. Tutaj należy zadbać o wiele zagadnień takich nielekcyjnych, nie do końca językowych, po prostu powiedziałbym, że nieużytkowych. I to jest ten etap nudny. To znaczy, że trzeba skupić się na przykład na celach i planowaniu, na fundamentach. Trzeba zbudować sobie fundamenty świadome i fundamenty podświadome. Brzmi jak czarna magia, odsyłam Cię do 103 epizodu, aby posłuchać troszeczkę więcej w kwestii fundamentów podświadomych i to wszystko trzeba ogarnąć, to wszystko trzeba odpowiednio zaadresować i to też nie wyssałem sobie tego z dupy, tylko generalnie to jest wiedza z badań naukowych, neurolingwistyka, psycholingwistyka, poczytaj. I co tutaj jest ważne na tym etapie? Że ty nie jesteś jeszcze w stanie wykorzystywać narzędzia, jakim jest język, do realizacji swoich celów w życiu. Czyli na tym etapie ty się będziesz frustrować, ty się będziesz irytować, bo poświęcasz na coś czas, inwestujesz w coś, a nie widzisz żadnego zwrotu z tej inwestycji, że tak powiem po biznesowemu. Więc to jest jeszcze ten etap, w którym jest nudno, jest ciężko. Ty gromadzisz dopiero narzędzia.
Jakbym to miał porównać, nie wiem, do jakiegoś Michała Anioła, czy tam kogoś innego, rzeźbiarza jakiegoś. Zbierasz dłuta jakieś, pieprzysz się w to, bawisz, szukasz później kamienia, w którym będziesz rzeźbić. Ogarniasz tyle rzeczy, a nie ma jeszcze tego fanu. Fan jest dopiero wtedy, jak zaczynasz napieprzać, nie? Młotem i rzeźbić coś pięknego. Więc generalnie zapierniczasz w pocie czoła i zupełnie nic z tego nie masz. Charakterystyka jest taka, że poznajesz wszystkie najważniejsze struktury gramatyczne w danym języku, utrwalasz je i szlifujesz w praktyce, plus uczysz się słów, żeby mieć pewne podstawowe zasoby, by jakkolwiek zaczynać w ogóle tworzyć treści w języku. Drugi etap nauki nazwałem po prostu etapem ciekawym. Ciekawy etap nauki zaczyna się wtedy, kiedy ty zaczynasz w miarę posługiwać się językiem. To oznacza, że realizujesz jakiekolwiek cele za jego pomocą. To znaczy, ty już jesteś w stanie coś tam zrobić, coś tam zyskać. Na przykład przeczytać jakiś artykuł i coś tam już z niego wyciągnąć, żeby mieć jakąś wartość, którą wyciągasz z tego artykułu. I to jest bardzo ważny etap. Gdy powoli będziesz przechodzić do tego etapu, to też nie jest tak pstryknięcie palcem i wiesz, we wtorek jesteś na etapie 1, a w środę już jesteś w etapie ciekawym, tylko to się gdzieś tam nam rozciąga i rozmywa. To jest bardzo ważny moment. Jak będziesz przechodzić do tego etapu, to wszystko staje się mega dużo bardziej przyjemniejsze. I z racji tego trzeba jak najszybciej dążyć do tego, żeby ten etap drugi jak najszybciej rozpocząć. Jeszcze za chwilę o tym wspomnę. Więc generalnie jest ciężko, są dalej błędy, są przeszkody, są złe nawyki, ale udaje ci się już coś tam realizować i twój nauczyciel dalej cię w tym wszystkim wspiera, dalej ci przedstawia pewne twoje problemy, błędy, kwestie, które masz do ogarnięcia, dalej ci przedstawia pewną wiedzę i porady, ale właśnie im dalej w las, to tym rzadziej go potrzebujesz, tym rzadziej będziesz potrzebować nauczyciela. Więc tutaj szczególnie dużo potrzebujesz praktyki już teraz. Praktyka, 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 plus dorzucanie kolejnych już bardziej konkretnych kwestii, czy gramatycznych, czy trudniejszych słów. I im więcej działasz, tym i im dalej tak brniesz po prostu, tym lepiej się posługujesz językiem. I charakterystyka tutaj jaka jest? Jak sobie to zestawisz z tym pierwszym etapem, patrz, tutaj masz z kolei czytanie ze zrozumieniem prawdziwym tekstów, artykułów, słuchanie autentycznych wypowiedzi i ich rozumienie przede wszystkim, bo słuchać musisz nawet jak nie rozumiesz. Prowadzenie rozmów, pisanie własnych treści. Więc widzisz, tutaj już jest inaczej, nie? Na tym drugim etapie ty jesteś w stanie coś tam robić. Po prostu robisz. Robisz, robisz, robisz. Im więcej tego robisz, to tym bardziej szlifujesz swoją zdolność. No to jest prosta sprawa. We wszystkim tak jest chyba, nie? Im więcej jeździsz na rowerze, tym lepiej umiesz jeździć na rowerze. Tak to chyba działa w życiu, tak mi się przynajmniej wydaje. Przejdźmy do wniosków w takim razie. Pierwszy etap, musisz to po prostu przebrnąć możliwie jak najszybciej, tak jak powiedziałem. Warto sobie wziąć to pod uwagę podczas nauki, żeby zacząć, ok, powoli, żeby wejść w pewien, zbudować nawyki, wytworzyć sobie pewne procesy, wkomponować sobie naukę języka w naszą rzeczywistość, ale docelowo ty chcesz mocno przyspieszyć. Więc przyspieszasz i napieprzasz w tej pierwszej fazie nauki języka, żeby jak najszybciej przeskoczyć to, co jest męczące, nudne, żeby przeskoczyć do tego, co cię będzie inspirowało, co będzie ci dawało też dodatkową wartość niejęzykową i tak dalej. I drugi etap, on już będzie po prostu trwał. Zauważ, że ten drugi etap to jest drugi i ostatni etap, nie wymieniłem żadnego trzeciego. On z czasem będzie się przeradzał w taki etap, gdzie ty już jakby po prostu używasz i nie zdobywasz jakby zbytnio nowej wiedzy. Zbytnio. Bo ja teraz na przykład jako osoba, która już ponad ćwierć wieku i to sporo ponad ćwierć wieku przeżyła na tym Wespadole, to przeglądam sobie jakieś tam treści, coś czytam albo oglądam jakiś serial i pojawiają się nowe słowa, nowe kwestie, nowe rzeczy, nawet w języku polskim. Więc ja ciągle się edukuję tak na dobrą sprawę z języka polskiego, ale już jestem tak bardzo daleko w tym etapie drugim z języka polskiego, że nawet byś nie powiedział, nie powiedziała, że przecież ty nie umiesz języka polskiego, albo ty się jeszcze uczysz. No nie? No właśnie, więc tak naprawdę nie da się nauczyć języka, skończyć, bo język jest nieskończony najzwyczajniej w świecie.
Czyli ten drugi etap będzie trwał, aż umrzesz. I chodzi o to, żeby się szybko wyćwiczyć, nabyć pewnych zdolności, łatwości w posługiwaniu tym językiem obcym, który chcesz poznać, którego chcesz używać. I to później będzie trwało. Musisz mieć otwartą głowę na to, że później jakby ty nawet już nie potrzebujesz żadnego nauczyciela, po prostu komunikujesz, ale to jest ciągle zdobywanie kompetencji językowych i ciągle mogą się pojawiać sytuacje, w których ty się musisz nauczyć czegoś nowego. No. I tak jak wspomniałem, z upływem czasu po prostu ten nauczyciel będzie ci coraz rzadziej potrzebny. I dzięki temu spojrzeniu zauważasz, co planować, jak planować, na czym się skupić i czym się jeszcze nie przejmować. To jest bardzo ważna kwestia. I dostrzeżesz też, że większość szkół niestety trzyma cię na poziomie wiecznego, średniego zaawansowania. To znaczy szkoły nie wypuszczają uczniów. Bardzo mało szkół kończy naukę. To uczeń kończy naukę, bo jest już na przykład znudzony, zmęczony. Okej, czasami się po prostu wyszkoli, już jest okej i gdzieś tam sobie przeskakuje, ale jakby szkoły bardzo rzadko mają w planach to, żeby cię wyedukować. Idealny klient to klient, który ciągle powraca, czyli idealny klient w szkole językowej, oczywiście nie mojej, ale standardowo, tak gdzieś tam uniwersalnie, no to idealny klient to taki, który się wiecznie uczy po prostu. Więc tutaj to też warto mieć na uwadze przy wybieraniu szkoły, wybieraniu nauczyciela i też trzymaniu wszystkiego w ryzach, kontrolowaniu tego, co się dzieje w danych placówkach. No, więc tak jak mówiłem i pewnie się domyślasz, u mnie jest inaczej. PLA School, www.pla-school.pl albo moja strona prywatna www.mateuszstasica.pl. Poczytaj, dowiedz się, zapraszam. A na dzisiaj to wszystko. Dobrego dnia i do usłyszenia. Ciao.
Wow, słuchasz mnie do końca? Jeżeli moja praca ma dla Ciebie wartość, proszę poświęć parę sekund na ocenę, zostawienie 5 gwiazdek, okejek, komentarza. To dla mnie ważne. Zapisz się też do newslettera, link w opisie. Otrzymasz dodatkową wiedzę i materiały językowe. Dobrego dnia, ciao!